Siemanko, witam wszystkich i kurwa, tak jak obiecałem, jest filmik. Jedną oponę założyłem, to znaczy nie ja, tylko oni, co mnie skasowali dobrze. Dwie takie opony kupiłem, całoroczne. I teraz ile to kosztowało? Druga jeszcze nie założona. Tak. A najgorsze to było to, że tam, gdzie było taniej, zamiana opony, chcieli 20 euro, ale nie dzisiaj, dopiero za tydzień. A pojechałem do takiego pit stop, warsztat, zapytałem, ile kosztuje wymiana. Aha, jaki numer? R17. 35 euro. Kurwa, jedna. Mówię, a kiedy? Tu teraz. No dobra, założył oponę, wyważyli, wentyl nowy, skasowali 35. No i ta druga opona będzie pewnie kosztowała coś koło tego samego. Może tam urwę z 5 kurwa euro. Także takie koszty. Opona nie jakaś tam Michelin, czy tam jakieś Continental, czy jakiś Dunlop, czy coś. Tylko taka kurwa tania. No a tutaj mam rachuneczek. Cena była 71 euro, ale powiedział mi, że za dwie da mi taki Angebot za 130. Rachunek 130. Na razie, trzymajcie się. Taka cena, kurwa.